Było bardzo ciężko, cierpiałam, był ogromny ból. Panie doktorze, przyjechałam usunąć górne ósemki. E, Miałam problem z dolnymi, miałam, stworzył mi się sucho zębodołu. Co pan zaradzi, żeby nie było tego u góry?
Żeby się historia nie powtórzyła.
Żeby się historia nie powtórzyła dokładnie.
Okej, rozumiem. E, w przypadku dolnych ósemek suchy zębodół może owszem wystąpić. W przypadku górnych ósemek jest to niezwykle rzadkie zjawisko. Niemniej jednak, e, aby polepszyć e, stosunki gojenia, polepszyć osteogenezę, czyli kościotwórstwo, neangiogenezę, czyli nowotworzenie naczyń krwionośnych w miejscu po usuniętej ósemce, e, często wykonujemy zabiegi P R F, czyli pobieramy krew, odwirujemy ją i tworzymy z nich takie membrany, które następnie zakładamy w miejscu usuniętego zęba. One zostają ustabilizowane szwami i to jest świetna profilaktyka przeciw suchemu zębodołowi.
Dobrze, czy później one są usuwane, czy bo ja nie orientuję się, zasklepia się.
To się zasklepia, to się zasklepia i zostaje przemetabolizowane do pani własnej tkanki. Ciało wie, jak sobie z tym poradzić.
Aha, czy później jeszcze jakąś wizytę kontrolną muszę mieć?
Nie. Szwy, które zakładamy, są szwami rozpuszczalnymi i rozpuszczają się po mniej więcej około sześciu tygodniach, a membrana w bardzo szybki sposób metabolizuje się, metabolizuje się do tkanki e, miękkiej, właściwie do dziąsła. Po dwóch tygodniach praktycznie wygląda, jakby to było zasklepione. Jedynie od dołu, e, tam gdzie jest kość, e, nadal tworzą się procesy biologiczne, które, czyli osteogeneza, czyli nowo, nowoformowanie się tej kości.
Dobrze, dziękuję. Dziękuję bardzo za informację. <laughs> Dziękuję.
Proszę.